Witajcie kochani na kanale Mela Modela w kolejnym odcinku. Dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym. Pokażę Wam rzeczy, które w ostatnim czasie sobie kupiłam. Jeżeli jesteście ciekawi, to serdecznie zapraszam Was do oglądania. Kupiłam sobie o takie New Balance'y z tej nowej kolekcji. Jest to model pięćset siedemdziesiąt cztery, czyli mi się ten najbardziej model podoba. Wyglądają one tak, są przepiękne, są takie zielono, tutaj ta N K jest taka zielono-niebieska, taka morska, szare, piękne, po prostu do wszystkiego pasują. Bardzo wygodne buty, serdecznie Wam je polecam. Są to moje pierwsze New Balance'y, ale na pewno nie ostatnie, więc serdecznie polecam. A drugie buty, takie balerinki, yy, są z H and M, takie, w takie piękne wzorki, wzorki. One teraz się nie nadają na tą jeszcze porę roku, ale myślę, że na lato będą idealne. Są takie bardzo ładne, już byłam raz na akademii i naprawdę świetnie się sprawdziły. Yy, I w H and M można je dostać, bo jeszcze były czarne, ale te mi się najbardziej spodobały, więc są urocze. Kolejną rzeczą, która była naprawdę strzałem w dziesiątkę, jest to torebka z Zary. Tak ona wygląda. Ma tutaj taki paseczek oraz tutaj taka, wiecie, jak taka torebeczka. Ma tutaj dwa pomponiki. Naprawdę jest bardzo pojemna. Yy, ma tutaj taki jakby, yy, woreczek, żeby... I tutaj ma bardzo fajny, yy, pudrowy taki róż w środku, a tutaj taki beż. Kamera inaczej pokazuje Wam ten kolor, ale naprawdę bardzo mi się podoba. Tutaj ma takie malutkie gwiazdki. Jest po prostu cudowna. Jestem naprawdę pozytywnie zaskoczona, że tyle ta torebka mieści. Naprawdę bardzo mi się podoba i serdecznie Wam polecam, ponieważ już bardzo dużo razy w niej byłam. Jak szukacie fajnej, pojemnej torebki w y, takim kolorze, to Zara naprawdę wygrywa. Kolejną rzeczą są to case'y. Jak case'y mogłabym ich mieć multum, ale niestety wiem, że jak będę zmieniać telefon, to później te case'y po prostu będzie mi ich szkoda po prostu zostawiać, więc ograniczam się, ale no nie mogłam się oprzeć. I pierwszym case'em jest to taka pszczółka. Jest cudowna, jest taka elastyczna. No i co mogę o niej powiedzieć? Kupiłam ją w Sinsayu, nie, mm, kosztowała chyba dwadzieścia złotych. Troszeczkę się boję o te małe czułka, że mogą mi odpadać, no ale czego się nie robi dla takiego ślicznego case'a. Zawsze patrzę, czy case nie ma problemu z odblokowaniem telefonu yy, i głośnik. Kolejnym case'em jest to z H and M-u. Yy, taki rose gold, taki różowo-złoty. Nie wiem, jak kamera to Wam pokazuje, ale jest śliczny. Tutaj ma fajne wycięcie na aparat, taki inny. Jedynym minusem tych case'ów z H and M jest to, że one troszeczkę Źle chronią. Nie ma tutaj ochrony takiej bardzo dużej jak na przykład w tym case'ie. Case kupiłam za około dwadzieścia cztery złote w H and M-ie. Kolejnym case'em jest to case z Bershki. Dotychczas jest to mój ulubiony case, jest śliczny, taki morski, taki niebieski i śliczne uszka ma. Też nie jest odblokowanie y, złe, bo o tak trzeba zrobić, o, o, i się odblokował mój telefon, więc nic się nie, takiego nie dzieje, więc serdecznie Wam polecam ten case z Bershki. Nie wiem, ile on kosztował. Kolejną rzeczą z gadżetów, ostatnią już, są to takie śliczne okulary. Szukałam właśnie takich y, w takim kształcie. Tutaj mają zakończenie różowe. Tutaj zdejmę moje okulary i pokażę Wam, jak wyglądam. Ślicznie wyglądają. Na snapie Wam pokazywałam i na Asku było bardzo dużo pytań o nie. Prawie bym zapomniała, nie powiedziałam Wam o selfie sticku z Bershki. Taki śliczny selfie stick, normalny selfie stick tutaj ma wejście na telefon i tutaj taki śliczny kotek i ten kotek dodaje takiego uroku temu selfie stickowi, więc bardzo Wam polecam. Nie pamiętam, ile ten case kosztował, nie będę Wam tutaj kłamać, ale jest po prostu cudowny. I teraz już ubrania. Pierwszym sklepem, jaki odwiedziłam, to jest Zara, czyli tutaj jest najwięcej rzeczy z Zary, czyli sklep, który ubóstwiam. I pierwszą rzeczą jest to taki t-shirt, takie mm, naszywki, o, o takie, taka, mo, taki niebiesko, taki morski kolor, śliczna, takie śliczne, fajne naszywki. Bardzo teraz lubię rzeczy z naszywkami, nie wiem, do ile będzie jeszcze ta moda trwała. Drugim t-shirtem, też z Zary, jest to taki t-shirt tutaj z wiązaniem na końcu. Taki fajny do shortów będzie pasował. Mm. On kosztował dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt. Ten t-shirt będzie pasował do wszystkiego, bo jest taki uniwersalny i ja właśnie takiego ym, t-shirtu szukałam. Kolejnym t-shirtem w stylu boho jest to taka śli-, jest to taki śliczny t-shirt w pięknym kolorze, z taką śliczną kieszoneczką. Naprawdę bardzo mi się po-, spodobał i y, przykuł moją uwagę. Ostatni już t-shirt z Zary jest to taki ym, letni, fajny t-shirt i nic o nim takiego nie powiem, bo po prostu jest śliczny. Ja bardzo lubię białe t-shirty i ten y, naprawdę też jest cudowny. Teraz spodnie z Zary, czyli taki w stylu boho, mm, takie pumpy, pumpy? Nie wiem, jak to nazwać, takie, takie luźne spodnie w takie śliczne wzorki. Były różne wzory, ale naprawdę ten mi się najbardziej spodobał. Zwykły, biały t-shirt y, i stylizacja jest świetna. Ja za dużo takich spodni właśnie y, takich luźnych nie mam, ale stwierdziłam, że dlaczego by nie spróbować. Mam nadzieję, że fajnie będą pasować do różnych stylizacji. Mają tutaj zwężane, są na końcu, więc też fajnie. I po prostu Wam je polecam. Teraz rzecz, w której się po prostu zakochałam, jak tylko weszłam do sklepu, czyli sweterek, taki, o którym po prostu marzyłam, czyli taki dłuższy.
E, z długim rękawem, ale on w ogóle nie jest gorący. Jest na przykład ciepło, a ja go mogę nosić, bo on przepuszcza jakby powietrze i nie jest mi, on jest taki zimny w dotyku, nie wiem, jakby to wam opisać. Nawet kiedy jest bardzo gorąco, to mogę założyć ten sweterek i nie jest mi w ogóle ciepło, bo on tak jakby przepuszcza powietrze i e, nie jest taki gorący. Fajny materiał, taki widać, że nie jest sztuczny. Tego sweterku tutaj wam nie mogę tak pokazać, ale te wszystkie rzeczy, które wam tutaj pokażę, będę robiła z nimi stylizację i niedługo się pojawi taki lookbook z tymi właśnie rzeczami, ponieważ nie chcę robić tutaj, ponieważ y, filmik byłby po prostu za długi. Kolejna rzecz, która po prostu pasuje do wszystkiego, też z naszywkami, czyli taka oto bluza. Wszystko jest teraz, co wam pokazuję, z Zary. E, taka śliczna bluza, taka bejsbolówka, o tak bym powiedziała. Gdyby nie było tych naszywek, yy, zwykła bejsbolówka by była, nie byłaby aż tak śliczna, ale naprawdę te naszywki przykuły moją uwagę. Teraz rzecz, na którą yy, bardzo długo polowałam, czyli taka kamizelka jeansowa. Pasuje ona po prostu do wszystkiego. Fajny look możecie zrobić. Ta kamizelka wspaniale pasuje na lato i jest po prostu niezbędną rzeczą w mojej szafie. Kolejną rzeczą jest to taka urocza spódniczka z Zary w takim miętowym kolorze, z takim tutaj e, brązowym paskiem, który odwzorowuje e, warkoczyk taki. Jest po prostu śliczna, no, bardzo mi się podoba. Kiedyś miałam taką tiulową spódniczkę, tylko że pudrową, różową. Niestety już jest po prostu za mało. Ostatnią już rzeczą z Zary są to takie perfumy, woda toaletowa, e, którą pokazywałam na Snapchacie, na którego Was serdecznie zapraszam, Mela Modela dwa pięć, tutaj Wam się wyświetli. Blueberry, czyli jagoda. Bardzo mi się podoba ten zapach, jest taki słodki, uroczy, taki dziewczęcy i naprawdę e, jest taki leśny i taki borówkowy. Przejdźmy do H and M-u. Kupiłam tutaj taką oto bluzeczkę e, z taką panterą e, i tutaj na końcu ma takie fajne frędzelki, które naprawdę świetnie pasują do tej bluzki i gdyby nie one, po prostu bluzka by była zwykła. Teraz nie pokażę Wam jednej rzeczy, której sobie kupiłam do tej oto bluzki. Idealnie ona pasuje do tych spodni. Są to takie pumpy z opuszczonym stanem, takie no, spodnie, wiecie, o co chodzi. Takie jasne, które na pewno pojawiają się w, w lookbooku, ale one są niestety w praniu i niestety Wam ich tutaj nie pokażę. W H and M-ie też kupiłam takie zwykłe shorty z takiego fajnego materiału. Ostatnią rzeczą, czyli takie fajne, bajeranckie spodnie, które są takie fajne, po prostu mi się podobają. Z tyłu mają tutaj takie yy, srebrne z takim napisem zielonym, yy, taki znaczek. Nie wiem, jak to się nazywa. I shorty są takie świetne, takie, takie wiecie, takie mm.
Shorty są naprawdę fajne. Fajne, fajne, fajne. Fajne, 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 fajne. Wszystko jest fajne. Shorty są naprawdę świetne, wspaniałe.
To by było na tyle z tego haulu. Jeżeli filmik Ci się spodobał, daj kciuka do góry, skomentuj i subskrybuj, jeżeli jeszcze tego nie robisz. A ja się z Wami na razie żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, kochani. Pa, pa!